Dobra, zacząłem.
Przedstawimy demontaż i montaż maszyny. Pompa farszu składa się z ślimaka, leju z gwintem lewostronnym, płyty górnej, wirnika, dwóch łopatek, komory pompy z rękojeścią, korpusu pompy i płyty dolnej. To, co zostało, myjemy wilgotną szmatką. Montaż. Zakręcamy nakrętkę, zakładamy płytę dolną,
Dlaczego nie mówisz, że kołeczkiem w dziurkę?
nakrętkę zakręcamy poniżej płyty dolnej o grubość zapałki zamkami skierowanymi wzdłuż maszyny. Korpus pompy. Korpus pompy posiada dwa wybrania, które wkładamy w zamki i dokręcamy. Dokręcamy kluczem specjalnym. Następnie komora pompy. Komora pompy posiada otwór z gwintem, który wkręcamy rękojeść, a rękojeść nam pracuje w tym miejscu. Więc wkładamy kołkiem do góry, otworem gwintowanym w przerwę w korpusie i zakręcamy rękojeść. Wirnik i dwa, dwie łopatki. Pierwszą łopatkę wkładamy do góry nogami, drugą atakujemy ją i trzymamy za tą drugą. Wkładamy w korpus komorę pompy i celujemy, aż nam wpadnie.
Następnie płyta dolna, górna. Płyta górna posiada kołek i wybranie. Tym kołkiem celujemy tutaj w to wybranie. Sprawdzamy, czy pracuje. Lej farszu. Lej farszu ma gwint lewostronny, więc zakręcamy ją w lewą stronę i wkładamy ślimak farszu. To wszystko.